Cześć, trener Adam Borkowski z tej strony. Zapraszam Cię dzisiaj na kolejny odcinek z cyklu Wyinspirujecie, tak? Czyli co jakiś czas któraś z Was kończy gdzieś plan treningowy, któryś z planów treningowych i napisze na grupie swoją relację, jak trenowała na przykład przed planem, jak trenowała na planie, jakie miała efekty na planie treningowym. I to są bardzo fajne posty, bo są posty pełne emocji, pełne takiej inspiracji, trochę motywacji, tak? Co robić, jak robić, bo często myślimy, że my mamy ciężko, a inni mają łatwiej, a tak naprawdę wszyscy się zmagamy z tymi samymi problemami, niezależnie od poziomu, w którym jesteśmy. Z góry uprzedzam, że te wszystkie materiały są nagrywane po prostu bez żadnej obróbki, także jeżeli w tle słyszycie jakieś krzyki, na przykład dzieci, co właśnie ma miejsce, także z góry serdecznie bardzo przepraszam, no ale po prostu życie. Każdy ma tak jak ma i tyle, i nie ma co tutaj ściemniać i udawać. Więc dzisiaj zajmiemy się relacją Marleny. Marlena, która skończyła plan Silna Biegaczka. Silna Biegaczka jest planem, świetnym planem, takim bardzo fundamentalnym, czyli zarówno budujemy siłę poprzez ćwiczenia na własnym ciężarze ciała 2 razy w tygodniu, jak i biegamy 2 razy interwały i raz mamy takie wolne wybieganie, czyli mamy 5 treningów w tygodniu, gdzie przeznaczamy średnio na każdy trening może z 30-40 minut, tak? Czas treningu jakby nie ma tu znaczenia, <laughs> nigdzie nie jest napisane, że musisz trenować godzinę, że musisz trenować x razy, x razy, o czym też dzisiaj będzie wspominać nasza bohaterka tak naprawdę, bo to, co Wam przeczytam, naprawdę jest świetne, tak? Bo to pokazuje taki proces przejścia, który dotyczy bardzo wielu kobiet. Jest to niestety taki trend, gdzie wcześniej jemy bardzo mało, trenujemy bardzo dużo, trenujemy monotonnie, jednostajnie, nie mamy żadnych efektów większych. No i nagle zaczynamy po prostu spoglądać na to wszystko troszeczkę inaczej, więc zapraszam Cię dzisiaj bardzo serdecznie na taki materiał. Ja sobie będę czytał tutaj o tym, co opisała Marlena, w międzyczasie będę też wplatał swoje komentarze. Także zaczynamy. Marlena pisze: ostatni trening silnej biegaczki zaliczony. Czas na podsumowanie i uwaga, będzie długo. Dalej. Zacznę od tego, że we wrześniu zeszłego roku postanowiłam wreszcie wziąć się za siebie. Weszłam na dietę 1700 kalorii, zaczęłam biegać, a raczej ruszać się, bo początkowo gdzieś do listopada to były raczej marszobiegi. Kondycja na więcej nie pozwalała. I to jest super, jeżeli mamy jakąś tam większą nadwagę, to takie marszobiegi są bardzo fajnym rozwiązaniem, żeby po prostu wdrożyć się w sport, żeby przyzwyczaić przede wszystkim ciało do coraz to większych obciążeń, tak? I dalej Marlena pisze, początkowo było super, waga spadała, ja czułam się świetnie, niestety długo to nie trwało.
Ćwiczyłam coraz więcej, 5-7 godzin w tygodniu. Jadłam za to coraz mniej, 1600, potem 1500 kalorii, a waga praktycznie stała w miejscu. Do tego czułam się coraz gorzej, ciągłe zmęczenie, rozdrażnienie i koszmarne bóle głowy. No to jest to, co ja Wam bardzo często mówię, tak? Że to jest dosyć częsty model, że właśnie w pogoni za jakąś lepszą sylwetką, za schudnięciem, my jemy coraz mniej, myśląc, że będziemy coraz więcej chudli, a zaczynamy trenować coraz więcej. Tylko słowo trenować tutaj też jest troszeczkę na wyrost, bo bardziej ruszamy się, tak? Bo jeżeli my monotonnie wychodzimy biegać kilka razy w tygodniu, to samo, tym samym tempem, to praktycznie ciężko to nazwać trenowaniem, jest to po prostu wychodzenie biegać. Co za tym idzie, też bardzo ciężko jest oczekiwać jakichś efektów związanych z tym, bo prędzej czy później następuje tak zwana adaptacja do wysiłku, czyli nasze ciało, widząc, że ten trening, bodziec treningowy jest bardzo nikły, po prostu skraca, zmniejsza ilość kalorii, którą zawsze by potrzebował na spalanie, tak? Podczas takiego treningu. Czyli słowem, jak kiedyś spalaliśmy 400 kalorii na godzinę biegu, to jednostajnego, monotonnego biegu, to teraz zaczniemy spalać dużo, dużo mniej. Dodatkowo dochodzi tutaj deficyt kaloryczny bardzo duży, tak? Jeżeli osoba ćwiczyła 5-7 razy w tygodniu, a jadła 1500 kalorii, więc ten deficyt wynosił na pewno w granicach, no myślę, że tutaj 500, 700, 800 kalorii, więc bardzo, bardzo duży, więc ciało zaczynało po prostu popadać w stany zapalne, czego skutkiem było, tak jak tutaj Marlena pisze, ciągłe zmęczenie, rozdrażnienie, koszmarne bóle głowy, tak? Do tego dochodzą na przykład jakieś wypadanie włosów, często problemy paznokcie, tak? Stres coraz większy, no i mamy taką mieszankę wybuchową, tak? I co się tutaj pojawia? Bardzo często mamy frustrację, tak? Związaną właśnie z takim czymś, więc niby jemy coraz mniej, trenujemy coraz więcej, a nic się nie dzieje. I co w związku z tym należy zrobić, tak? Dlaczego tak się dzieje? No i dalej Marlena pisze. Wtedy trafiłam na plan Silna biegaczka. I po kilku transmisjach Adama zmieniłam podejście. Zaczęłam trenować według planu i odpuściłam dietę i obsesyjne liczenie kalorii. Przez te 8 tygodni dałam organizmowi odpocząć, jadłam według potrzeb, nie starając się utrzymać deficytu kalorycznego. Treningi sprawiały mi przyjemność i wreszcie czułam się dobrze, chociaż czasami czułam ból mięśni, o których istnieniu nie wiedziałam. Minęły bóle głowy, a efekty wizualne też są. Minus 3 kg na wadze, 3 cm, minus 3 cm w talii, minus 3 cm w udzie, minus 2 cm w łydce. I teraz co ważne, mniej budyniowate ramiona i uda, redukcja celulitu i efekt wow na pośladkach. Jedyne, czego żałuję, to to, że trafiłam na plan tak późno. Nie męczyłabym się bez sensu pół roku. Teraz tydzień przerwy i zaczynam kolejny plan bieganie i hantle, tym razem pilnując już lekkiego deficytu kalorycznego. I to jest właśnie fenomenalne, co tutaj Marlena napisała, To naprawdę jest dosyć częsty przykład, tak? Gdzie zaczynamy, wskakujemy na właśnie jakiś plan, który daje nam jakiś cel, daje nam jakąś systematyczność, daje nam treningi mądre, treningi ułożone, tak? Treningi, które prowadzą nas do jakiegoś celu, treningi, które bodźcują nasze ciało, za każdym razem delikatnie wychodzimy ze strefy komfortu, tak? Treningi są oczywiście zróżnicowane, są mniej intensywne, bardziej intensywne, dłuższe, krótsze, ale średnio, tak jak mówię, chodzi i tak o ilość pracy włożoną w taki trening, a nie czas trwania tego treningu, bo przy takich treningach nie ma tutaj biegania kilometrów, nie ma biegania jakimś tempem. Po prostu wkładasz w to taką intensywność, na jaką jesteś w stanie włożyć, dzięki temu łatwo to dostosować po prostu wszystko do swoich możliwości. I znowu zaczyna Marlena tak właśnie zaczęła trenować mniej, <laughs> zaczęła jeść więcej i siłą rzeczy to wszystko zaczęło się nakręcać, ten metabolizm zaczął się nakręcać, progres treningowy zaczął się pojawiać, progres w ciele zaczął się pojawiać, czyli centymetry zaczęły spaść, tak? Bo jeżeli nasze ciało jest na wiecznym deficycie i my katujemy jeszcze takimi trochę bezsensownymi aktywnościami treningowymi, jeżeli chodzi o typowe jakieś tam, powiedzmy, spalanie tkanki tłuszczowej, to właśnie zaczynamy troszeczkę taką autodestrukcję, tak? Bo nasze ciało nie chce <laughs> spalać tkanki tłuszczowej w momencie, kiedy zapewniamy mu tylko i wyłącznie minimalne środki kaloryczne do przeżycia, tak? Więc musimy się liczyć z tym, że głodując swoje ciało, albo raz trafimy zaraz w jakieś jojo, a dwa po prostu będą pojawiać się właśnie jakieś stany zapalne w postaci jakichś tam chorób, tak? Nie mówiąc już oczywiście o jakichś efektach treningowych, więc mądre trenowanie, tak? I systematyczne poprawianie jakości swojego jedzenia po prostu, tak? Troszeczkę więcej warzyw, troszeczkę więcej białka, troszeczkę więcej wody. Nie perfekcyjnie, ale troszeczkę, troszeczkę lepiej, plus czas będzie dawało zawsze efekty, tak? Praktycznie, więc to jest niesamowite właśnie jak bo to, co napisała Marlena, to naprawdę można do bardzo dużo z Was jakby dokleić, tak? Bo to jest taki troszeczkę właśnie model, gdzie wcześniej coś robiłam, ale nie widziałam żadnych efektów, tak? Wcześniej byłam na diecie, nie widziałam żadnych efektów. A to nagle chodzi, wyskakuje, że nie trzeba dużo ruszać się, wystarczy trenować mądrze, tak? Mądrze biegać. Dodatkowo po prostu się normalnie odżywiać i te efekty przychodzą. Także ja jestem bardzo dumny jako trener, bardzo dumny ze zmiany podejścia i Marleny, i wielu, wielu z Was, bo wiem, że podobne opinie tak naprawdę czytam w trakcie, jak jesteście w trakcie planów treningowych lub już po planach treningowych na naszej grupie kobiet, które trenują na planach, czyli grupie Bieganie na Ciało i Silna Biegaczka. I dla mnie to jest mega inspiracja do dalszej pracy. Wiem, że jest to inspiracja też dla wielu z Was, po prostu, żeby nie odpuszczać, żeby systematycznie trzymać się planu i przede wszystkim, to co ja zawsze mówię, cieszyć się tym, co robicie, tak? Nie patrzeć na efekty, nie patrzeć na wagę, to będzie wszystko przychodzić samo, jeżeli tylko zdejmiemy z siebie ten też poziom stresu, jaki obdarzamy się na co dzień, tak? Mam nadzieję, że Ci się podobał taki materiał. Daj znać proszę w jakimś komentarzu, jakąś łapką, cokolwiek. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam Cię też na stronę borkowskiadam.pl, gdzie jest blog, gdzie jest troszeczkę artykułów na temat zdrowego, silnego ciała w kontekście właśnie trenowania u kobiet. Jest też sklep z planami treningowymi. Dzisiaj rozmawialiśmy o planie Silna Biegaczka. Także można sobie troszeczkę tam pogrzebać, poczytać. Mam nadzieję, że może znajdziesz coś dla siebie, a jeżeli nie będziesz wiedziała, co znaleźć, po prostu napisz do mnie. Zawsze bardzo chętnie Ci pomogę w wyborze. Także pozdrawiam bardzo serdecznie. Mam nadzieję do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!